Cześć, Sylwek ze Stowarzyszenia Malinówka. Realizujemy projekt dofinansowany z FIO. Przedstawiamy kolejny produkt, którym jest pyłek kwiatowy. Pyłek jest to produkt, który zbierają pszczoły oprócz nektaru, przenosząc go w specjalnych koszyczkach na nogę. Pyłek ten ma wiele właściwości zdrowotnych, zawiera m.in. białko, witaminy, węglowodany. Pyłek pszczeli najlepiej stosować przez wiele miesięcy w okresie jesienno-zimowym. Kurację należy zacząć od małej ilości, najlepiej łyżeczki pyłku dziennie, aby sprawdzić, czy nie jest on uczulający na daną osobę. Potem zwiększamy tą ilość do łyżki dziennie. Najlepiej spożywać go rozpuszczonego w wodzie albo w wodzie z miodem. Wieczorem przygotowujemy letnią wodę, wsypujemy do niego odpowiednią ilość pyłku i dodajemy łyżkę miodu. Mieszamy to i zostawiamy na całą noc do wypicia na czczo rano na drugi dzień. Dla osób, które nie chcą pić takiej mikstury lub nie chce im się przygotowywać takiej mikstury, mogą dodać go bezpośrednio do jogurtu albo przygotować mieszankę z miodem. Do miodu wsypujemy pyłek, mieszamy to i już jest gotowe do spożycia. W celu wspomagania swojego organizmu w walce z wirusami i z bakteriami można go spożywać w różnych postaciach, na przykład posypując nim desery. Smacznego! Delicja.